Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale McCraft. Dzisiaj pokażę wam niesamowite i największe rollercoastery w Minecraft. A więc zapraszam do oglądania. Na początku jestem na jakiejś tam mapce Multiverse Roller Coaster. I będziemy testować tutaj takie mapki. Podobno to są największe rollercoastery w całym Minecrafcie, więc sami zobaczymy teraz, jak tu przejść. Dobrze, przeszedłem. Exit, wyjście. Wyjście. Ja się zrespiłem tam. Nie wiem, o co chodzi. O, no i mogę jechać. Dobra, więc testujemy przejażdżkę pierwszą. Ej. Dobra. Jakoś coś mi nie jedzie. A muszę naciskać przycisk na klawiaturze literę W. A myślałem, że będzie szybciej. A mogę zmienić na... Dobrze, niech będzie tak. I zobaczcie, ja tutaj w rollercoasterze pierwszym. Wow, zobaczcie, jakie to jest duże. Dobra, teraz nic nie będę mówić, po prostu daję przejażdżkę z muzyką.
Dojechane. Po prawie 10 minutach dojechaliśmy. Ta kolejka górska jest naprawdę bardzo duża. 10 minut ja ją jechałem. To jest bardzo długi czas na jazdę kolejką. Na McCraftowicach trudno było zbudować taką jej małej kolejki, a już wiem, co by było, jakbyśmy budowali taką. Naprawdę bardzo duża, tutaj przez kilka światów jeździliśmy kolejką. A więc teraz przechodzimy do następnej kolejki górskiej. Jesteśmy już na kolejnej mapie z kolejką górską w Minecraft. Dobrze, tutaj nie czytamy tabliczek. Wchodzimy tędy. No i takie zawijasy tutaj. Tutaj mało istotne elementy z tablicami, więc nie będę ich czytać. Zaraz tylko pojedziemy tą kolejką górską. Dobra, bierzemy wagonik. I możemy się chyba jechać. Dobra, więc ja puszczę wam w przyspieszonym tempie, jak będę jechać tą kolejką. Już po przejażdżce naprawdę fajnie to jest zbudowane. Nieco krótsze niż w poprzednim parku rozrywki. Ale zobaczcie, jak to jest wysoko w niektórych momentach. Zobaczcie tutaj raz pod ziemi i na górę. Bardzo fajnie zbudowane. Tutaj nie pójdę Black Cat.
Bardzo fajnie zbudowany, polecam. A teraz przechodzimy do kolejnego roller coasteru. Ja jestem już na kolejnej mapce w Minecrafcie z roller coasterem. Nie wiem, gdzie tutaj się kierować na start tej kolejki. O tutaj. Chyba tu, nie, tu jest zjazd do dołu. Gdzieś tutaj się ja zrespiłem. Więc szukam teraz startu. Czy może gdzieś on tu... Już jestem, mam wagonik, wsiadam do niego i jedziemy. Dojechałem. To była również świetna kolejka. Zwłaszcza, że najbardziej mi się podobało. Zaraz wam pokażę o ten przejazd pod tą wodą. On był niesamowity. Takie o przejście. Bardzo fajny pomysł na przejazd pod wodą pociągiem. A ja już dziękuję wam za ten odcinek. Subskrybujcie kanał McCraft. Wejdźcie na Instagram McCraft, dajcie łapkę w górę, patrzcie na TikTok McCraft, na Discord Rycerze McCraftu. Subskrybujcie kanał, a ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!